W poniedziałek 11 listopada harcerze z Lubawy byli organizatorami wieczornicy z okazji 95. rocznicy odzyskania niepodległości. Druhowie przygotowali montaż słowno-muzyczny o tematyce patriotycznej oraz prezentację multimedialną na temat historii Polski. Organizatorami byli 10. Lubawska Grunwaldzka Gromada Zuchowa Pracowite Pszczółki, 5. Lubawska Grunwaldzka Drużyna Harcerska Invictus oraz 25. Lubawska Drużyna imienia podharcmistrza Bronisława Grzymowicza. Wśród gości obecny był harcmistrz Jan Sarnowski oraz ksiądz harcmistrz Marcin Staniszewski, dziekan dekanatu lubawskiego.
Wyrób ostał ci się ino sznur, a mury rosną, rosną, rosną i dosięgają prawie chmur.
Boże Ojcze nasz, opiece swej nas miej, harcerski sens cierpienia znasz, nam pomóc zawsze chciej. Wszak Ciebie i Ojczyznę miłując chcemy żyć. Harcerskim prawom życia dnia wiernymi zawsze być. Wszak Ciebie i Ojczyznę miłując chcemy żyć. Harcerskim prawom życia dnia wiernymi zawsze być.
Wy, drodzy harcerze i harcerki, takie słowo, które się przewija w waszym życie i na które składaliście właściwie przyrzeczenie, czy przyrzekaliście, że to słowo będzie hasłem waszego życia, to jest służba. Mam szczerą wolę służyć Bogu, Polsce i nieść chętną pomoc każdemu bliźniemu. To jest rota w skrócie przyrzeczenia harcerskiego. Czyli macie służyć.
I życzę wam, kochani młodzi ludzie, wy zuszki małe i wy już starsze, druhny i druhowie, instruktorki, instruktorzy, ażebyście całym życiem ojczyźnie służyli, abyśmy wszyscy swoje talenty, zdolności, nie spodziewając się niczego, żadnej zapłaty, bo są zapłatą jest szczęście moich braci i sióstr, moich bliźnich, to jest szczęście mojej ojczyzny, to jest zapłata.